No to na specjalne życzenie dzisiaj TikTok o tym, jak odmawiać swojemu dziecku bez wyrzutów sumienia. Ale dlaczego odmawiać? Przecież dzieci są najważniejsze. Jeśli tak właśnie myślicie, to koniecznie zajrzyjcie do mojego ostatniego TikToka. Tam jest całkiem niezła dyskusja na ten temat, a jeśli macie to już przerobione, to oglądajcie do końca. Zacznijmy od tego, dlaczego odmawianie w ogóle jest tak bardzo trudne. Większość z nas, niestety, z wychowania czy z innych kwestii nauczyła się, że odmawianie drugiemu człowiekowi oznacza odrzucanie go. To prawda, nikt z nas nie lubi słyszeć nie, ale z jakiegoś powodu tak nam się skleiło, że bycie miłym, bycie yy, w porządku wobec drugiej osoby bardzo często musi oznaczać robienie tego, co ta druga osoba chce. W końcu wielu rodziców wychowywało swoje dzieci tak, aby były posłuszne. Zatem jakoś tajemniczo nam się skleiło robienie tego, co ktoś chce, z tym, że chcemy być z nim w relacji i że go kochamy. Sami zastanówcie się, czy chcecie to podawać dalej swoim dzieciom. Jeśli już dojdziecie do wniosku, że nie, być może będzie Wam łatwiej odmawiać, bo odmawianie dzieciom jest trudne, kiedy mamy takie przekonanie, że kiedy odmawiamy, to znaczy, że ich nie kochamy. Pamiętajcie o tym, że Wasze dzieci mało słuchają tego, co do, do nich mówicie, ale bardzo mocno obserwują i uczą się z tego, co Wy robicie, jak Wy traktujecie siebie, jak Wy traktujecie innych. Uczą się o sobie, o świecie i o życiu. Na podstawie tego, co Wy robicie, będą wyciągały wnioski na temat siebie i innych ludzi i otaczającego ich świata, więc lepiej tego nie spierniczyć. Jeśli rodzic wbrew sobie za każdym razem zgadza się na to, czego chce dziecko, nie wiem, prosi o zabawę, prosi o uwagę i w każdym momencie, w każdej chwili rodzic, niezależnie od tego, jak się czuje, czy to jest dla niego okej, wyraża na to zgodę, wcale nie pokazuje dziecku niczego dobrego. W takiej sytuacji uczy swoje dziecko, że ma ono pierwszeństwo przed innymi, ale również, zobaczcie, uczy je tego, że ono nie będzie w stanie zaopiekować się samo swoimi potrzebami, że cały czas będzie potrzebowało kogoś innego, aby mu te potrzeby zaspokajał. No i jasne, jeżeli dziecko jest malutkie, jest to w miarę adekwatne, że pewnie nie zrobi sobie samo jedzenia, ale bardzo wcześnie możemy uczyć je tego i dawać mu okazję do bycia samodzielnym wtedy, kiedy na przykład my w sobie nie czujemy przestrzeni na to, aby, nie wiem, robić kolejną potrawę. Odmawianie dziecku to nie tylko inwestycja w to, aby miało realny, adekwatny rodzaj relacji z innymi ludźmi, ale również inwestycja w to, aby dobrze myślało o sobie i o swoich kompetencjach w życiu. Dajcie znać, co o tym myślicie.